Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w samolocie. Tutaj lądujemy w Czarnogórze. Właśnie dolecieliśmy z Gdańska. No i będziemy za chwilę mieć lądowanie w Czarnogórze. Także proszę bardzo, to tak wygląda. No, trochę chmurek jest. I te góry tutaj są góry, bo to Czarnogóra, ale białe góry są. Popatrzmy, zobaczmy, tutaj normalnie śnieg leży jeszcze na górach. Niedawno byłem w Hiszpanii, no to tam dwadzieścia stopni i kąpałem się w morzu, a tu jest śnieg w górach. Czarnogóra. Zobaczymy, jak zejdziemy na dół, czy tam już nie będzie chyba śniegu. Bo tylko na, na, na wierzchołkach jest śnieg, tak? Już tam na dole nie widać śniegu. No, samolot, samolot firmy Ryanaira leci. No. Schodzimy teraz w dół, w dół, bo cały czas z dużej wysokości, chyba gdzieś powyżej dziesięciu tysięcy lecieliśmy. A teraz schodzimy w dół i widać, że samolot w dół leci. I czuć. W uszach to się czuje, bo ciśnienie się zmienia. Także na uszach już czuję, że coś mnie ciśnie. No a tam piękne góry, góry, góry wysokie. No tutaj trochę chmury, nie? Ale tam są te góry. No proszę, proszę. No to, to dawno nie latałem, a teraz se latam. No. Jak se polatam, to se polatam. O, tutaj już widać, już tutaj się przejaśnia, bo już schodzimy poniżej chmur. Będziemy lepiej widzieć ziemię. O proszę, jakie ładne góry. Skały takie są. Czarnogóra, czarna, a trochę biała na górze. Od śniegu. No tu już wychodzimy z chmur, widać, że już teraz dobrze widać na to. O, proszę bardzo, tu już te chmury się łączą. No i mamy tu już widok cały na, na tą górę. Z dobrego.
Cabin crew ten minutes to landing.
Z góry lepiej widać, no, jak to mówią.
Ladies and gentlemen, we are landing in approximately ten minutes. Please make sure once again that your seatbelts are securely fastened. Laptop computers and large electronic devices must now be switched off and stored in baggage underneath the seat in front of you or in the overhead locker provided. Portable electronic devices must remain in flight mode.
Lecimy, lecimy. O, tu jaka tu jest taka, taka kanion taki, rzeka płynie. O, widać. Nawet rzeka płynie. Ładnie. Ładnie w tych górach, tylko tu nie ma zieloni, nie ma zieleni. Takie skały są czarne. Rzeczywiście czarna góra. Czarna góra. Tam nie widać żadnych tych ludzi. Ludzi nie widać. Tutaj nie widać, ale tam coś jest, chyba jakieś domki stoją. Domki stoją.
No z lotu ptaka to to lepiej widać wszystko. No teraz są modne drony, ale ja nie muszę mieć drona, żeby tu pokazać z góry. Chociaż mam drona, ale jeszcze go nie używam. Będę latał. No jeszcze kawałek takich chmureczek są. O, teraz już samolot obniża lot całkiem. Słychać, jak, jak to się trzęsie troszkę. Wibracje. No pilot to musi dobrze tutaj w tych górach operować. Bo tu się w górach nie da wylądować na lotnisku, tylko
Mamy około dwa i pół, aha,
tutaj skała trochę brązowa.
mamy tak, tam czterysta sześćdziesiąt albo osiemdziesiąt. Mamy,
No tu normalnie w ciśnienie w uszach inaczej człowiek słyszy od razu.
ale to wiesz co, bo my mamy za mały
Raz głośniej, raz ciszej. Ciśnienie w uszach się daje znać o sobie.
No ale jeszcze za miejsce
O, tutaj widać jakieś domki na dole. Tu już mieszkają ludzie. Trochę niżej jesteśmy. Górę tą dużą minęliśmy, czarną. Tam teraz tam widać jakieś białe łachy w piachu.
Aha, i masz
No i tam widać dużo domków małych.
A,
Z góry małe, no na dole to duże. Tutaj już jest jakaś osada. Czarnogóra.
Ja mam e,
No coraz więcej tych domków. Czyli tu już będzie miasto.
drogo, nie?
Miasto, miasto.
Około dwieście tysięcy.
No fajnie to wygląda z góry. No poprzednio leciałem nocą, to nie, nie mogłem, tylko światła było widać, a teraz w dzień to inaczej. O, tutaj jakieś rzeki płyną. Tu się łączą, tu jest skrzyżowanie rzek.
A po co to kupować?
Wodne. Czyli woda jest. O, tutaj już bardzo dużo domów. Tu już jest jakieś takie centrum. I bloki są, bloki stoją duże.
No ale i tak nie będzie, bo to jest twoja auto.
A dużo domków jednorodzinnych, bloków jest niedużo.
Mogłabyś się przejść. Ja z tym przyjechałem strasznie
No, ludzie wolą domki jednorodzinne. Większa powierzchnia. Schodzimy coraz niżej, niżej ziemi. Robimy, skrę-, skręcamy w lewo, bo się samochód, samolot przekry-, Lewo na lewy bok. I teraz będziemy skręcać w lewo. Będziemy mieli zakręt. Tutaj rzeka też zakręca w lewo. Rzeka też na lewo zakręca. O, tam już jakieś większe te opływy są. Teraz znowu wyrównujemy lot. No, samolot musi odpowiednio podlecieć do pasa startowego. No tam mamy jakieś cieki wodne większe. Nie wiem, jakieś jeziorka.
Ja nie wiem, tak?
Mhm. No bo tutaj dużo domków jednorodzinnych widzę.
Ale czas już tak,
No. No i dużo takich jest jakichś takich płaskich, coś tam podłużnych. To chyba jakieś uprawy są, czy coś, folie. Szklarnie, szklarnie. Szklarnie to są. No takie małe obłoczki białe przylatują. Jak owieczki.
Ale mi by się nie chciało.
No tu już nie ma domów, ale jest za to rozle-, rozlewisko. Tu jest jakaś woda.
A u nas No właśnie.
Tu jest woda. Szeroka woda.
Wiadomo, nie? Jak Wandę urodziłam. Wandę urodziłam.
No ale my chyba na wodzie nie wylądujemy.
Wtedy właśnie, właśnie po Bałkanach, na Bałkanach.
No widać tutaj samolot schodzi niżej. Niżej do wody.
Nie, nie zrobią tak,
No tak jakby chciał na wodzie lądować, cholera. Co on tu robi? Za numery. Schodzimy bliżej wody. No i będziemy się kierować wzdłuż tego cieku wodnego. No już jesteśmy niżej, niżej. Niżej. No tam widać to, to. No i woda. Woda pod nami jest. Musimy teraz wylecieć na pas startowy gdzieś tam, gdzieś on jest. Ja nie widzę go. Na razie nie widać tego lądowiska. Gdzie ono tam jest?
dziesięć po.
No a pewnie pilot będzie wiedział.
No to ciekawie, tak jednak w dzień to lepiej widać niż w nocy. No już jest, lecimy nisko nad tą wodą nawet. Dość nisko. No ale bezpieczna odległość. Piloci wiedzą, gdzie mają lecieć. Teraz robiliśmy zwrot i wracamy w tą samą stronę, co przylecieliśmy już. O, tu nawet łódki są. Na wodzie domki, coś jakieś takie domki na wodzie stoją. Czyżby to wylało? Małe domki są na wodzie. O, może to takie działki są rekreacyjne tutaj przy tej wodzie. Poletka są małe takie zaorane. Poletka są zaorane. No tutaj ciekawie wygląda to lądowanie niż startowanie. Schodzimy niżej jeszcze, no to już chyba będzie lotnisko. O, tu szklarnie są. No to jednak to płaskie okazało się być szklarniami. Tak myślałem, że to szklarnia. No, obniża lot samolot. Już całkiem dobrze widać domostwa. No tutaj ludziom nad głowami latamy. No dużo tych tunelów foliowych. No to chyba już schodzimy do ziemi. Będziemy się przyziemiać. Jest kościół. No jesteśmy już na pasie prawie, że. No i mamy już przyziemienie. Jesteśmy już na pasie startowym. Szczęśliwie już wylądowaliśmy. No. Szczęśliwie doleciliśmy do Czarnogóry. Tutaj się lotki pootwierały, te wszystkie hamulce włączone. No, widać jaka to mechanika w tym skrzydle. Cała mechanika na skrzydle jest widoczna. O. Różne takie lotki są odsuwane hydraulicznie, pneumatycznie. No już zamknęło się. Czyli już wyhamowaliśmy, teraz kołujemy do, do rękawa pewnie.
Ladies and gentlemen, over welcome to Podgorica Airport. Please remain seated with your Securely fastened until the aircraft has come to a complete stop and captain will switch off fasten seatbelt sign for you. Exercise caution opening overhead lockers as items might fall out and cause injuries. Please refrain from smoking until you are smoking.
I jesteśmy w Cza- w Czarnogórze. Tak jak widać, udało nam się wylądować dobrze, bezpiecznie.
We would like to thank you for flying with us. We wish you a safe onward journey.
Najważniejsze, że wylądowaliśmy.
Have a beautiful day. Take care.
O.
Thank you.
A dalej zobaczymy.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy na lotnisku w Podgoricy. Bardzo prosimy o pozostanie na swoich miejscach do momentu, kiedy samolot całkowicie się nie zatrzyma, a kapitan nie wyłączy sygnalizacji zapięcia pasów. Prosimy o zachowanie ostrożności przy otwieraniu półek bagażowych.
No, no.
Prosimy również o powstrzymanie się od palenia do momentu, kiedy nie znajdą się Państwo wewnątrz ani do tego strefy.
O, już jest Podgorica. Widzimy tu Podgorica.
W imieniu całej naszej załogi oraz linii lotniczych Ryanair i Bus Airlines chcielibyśmy serdecznie podziękować za wspólny lot. Życzymy wszystkiego dobrego, wspaniałego dnia.
A ja też dziękuję załodze za wspólny lot, że nas dowiozła szczęśliwie do celu. Przylecieliśmy do Podgoricy pod Czarnogórą. Dziękuję bardzo. Redaktor Sławomir Ziembiński dla Was z samolotu Ryanair.